Hej, hej, dzisiaj porozmawiamy sobie o książce Piąta skóra Nigumy. Jest to książka autorstwa Aleksandry Bednarskiej. Historia ta łapie się w sumie w kategoriach fantasy i mówi nam o tytułowej Nigumie, która niegdyś była zwykłą kobietą, ale osiągnęła ósmy poziom oświecenia, dzięki czemu została wyniesiona jako nieśmiertelna dakinia. Przez długi czas żyła razem z siostrami w jaskini. No są to dość krwiożercze bestie, jednakże nie łapałabym tej historii gdzieś w kategoriach jakiegoś horroru. Nie ma tutaj tych scen, kiedy pozyskuje ona skóry ze swoich ofiar, które później nosi jako własne. Niguma jest dakinią, jest to nawiązanie do buddyzmu tybetańskiego i jest istotą, która uosabia żeńskie aspekty po prostu oświecenia. Historia jest naprawdę mega wciągająca. Znajdziecie tutaj i miłość, i ból, i stratę, przyjaźnie, ale też i poczucie samotności. Jest to historia o poszukiwaniu swojego miejsca na ziemi i szczęścia. Ta tytułowa Niguma porzuciła swoje siostry i, i zaczęła żyć po prostu pośród ludzi. Tam właśnie próbowała odnaleźć swój kawałek ziemi, swój kawałek raju na, na świecie. No i została oczarowana w sumie przez Maję. Maję, która była zwykłym człowiekiem, ale która po prostu była tak piękna, że Niguma aż dostała w sumie obsesji na jej punkcie i dąży tutaj do tego, żeby no, Maja była jej. Dodam jeszcze, że Niguma, żyjąc pośród ludzi, postanowiła otworzyć swój sklep z takimi egzotycznymi, orientalnymi rzeczami w stylu biżuterii, ubrań i, i właśnie tam poznaje tą Maję. Więc jeśli macie ochotę na coś z jednej strony oczywistego, bo w końcu każdy z nas poszukuje tego swojego miejsca na ziemi e, i tego spokoju ducha, a z drugiej strony chcecie czegoś orientalnego i buddyzm tybetański tutaj do Was przemawia, to polecam z całego serducha.